Witajcie, widzowie. W dzisiejszym odcinku robimy trochę przestarzały content, bo będziemy robili ranking postaci z FNAFa. Grałem w drugą część i oglądałem prawie każdą. Więc będzie ciekawie. Tyle powiem. Dobra. Będziemy lecieć tak. Mangle idzie na A. Podoba mi się jej design i historia, że dzieci ją rozbierały, więc jest ok. Tym to nie muszę się nawet tłumaczyć. Tu. T. A. Jest po prostu ok. Nie jest to dobra postać, ani zła postać. Jest po prostu ok. Kolejny idzie ten pan. On pójdzie na A. Design super, tylko te oczy są fajne, wszystko jest fajne. Tyćka idzie na B. Nie podoba mi się. Foksiak. To jest chyba Whither, czy zwykły Foksiak? To jest Wither. Wither idzie na A. Nie, idzie na S, bo jako jedyny nie działa na jego maska. Golden Freddy idzie na D. W grze rzadko go spotkacie i jest to. Ona idzie na B, bo dużo było z nią teorii. Springtrap. Czemu on jest na S? On ma być na A. Springtrap. Fryderyk, no pytasz dzika, co robi w lesie. Oczywiście. Dobra. Te Withery. Nie pamiętam, co one do końca robiły, więc idą wszystkie na B. Oprócz Foxiaka, bo idzie na A. Teraz Nightmare. Tak, Nightmare są ciekawe. I wszystkie Nightmare pójdą na A. Design mi się podoba. I w ogóle ten FNAF jest dobry. To ten czarny tylko mi się nie podoba. Idzie na B. Nie jestem rasistą. Na Halloweenowe też pójdą na A, bo są rzadkie. Ten śmieć pójdzie na C. Jakoś go nie lubię. <clears throat> Bonnie klasyczny idzie na A. Bo miał być Foxiakiem biegać, ale jednak Foxy. Mangle jest po prostu super w tej wersji. A ja ją dam na B. A zmieniam. <clears throat> On? Pamiętam, że tylko w jednej, że ta Nightmare marionetka była tylko straszna. Ten <clears throat> nawet nie pamiętam, w jakiej grze był, chyba w Ultimate Custom Nightie. Tego ziomka dajemy na B, bo za dużej roli w grach nie robił. W sumie dam go na C. <clears throat> FNAF World idzie na D, bo się już go nie da kupić. Chica idzie na A. Chucken. Tak. Ten chłop ma fajne historyjki, więc dam go na C, ale dużo też roli nie robił. Ona! Taka laleczka Chucky. Ballora idzie na B. Nie podoba mi się. To jest, jak podoba ci się ten Foxiak bardziej od chociaż nawet tego, to nie wiem, co jest nie tak. Funtime Freddy idzie na C, słaby. Tego pluszak też, bo to jest jakby ta sama postać. On idzie na A, bo ma jakąś tam. Te dwa bachory idą na C. Nie rozumiem ich istnienia. A co? On był jakimś easter eggiem chyba. Ja jestem FNAFa ciemny. No. Foxiak, Foxiak, ulubiona postać. Nie ma dużo. Dobra. Tu jest. Ten pójdzie na C. Nie wiem, jaka jest różnica pomiędzy tym a tym. Ten nawet nie pamiętam za bardzo, do czego był, ale go dam na B.
To samo. Nie rozumiem ich istnienia w grze. Oni tylko cię w Ultimate Custom Night trollowali i tym. Tam, gdzie musiałeś prowadzić pizzerię. Happy idzie na S. Sigma. Tak samo. Nie, nie, on musi, oni pójdą na C, bo on nie musi pójść na D. Po prostu musi. On idzie na C, bo jakby fabuła i jego wygląd jest super, ale trochę tak. No nie spotyka się go za bardzo. Podróbka Freddy'ego, Bonniego, Chiki i Foxiaka. To jest najgorszy Foxiak. Tego chłopa damy na... Poczekaj, on był... Nie pamiętam, z jakiej był gry, więc dam go na C. <clears throat> To też taka średnia postać. To tak samo. On pójdzie na B, bo wygląda po terapii na NFZ. Ten to jest najgorszy Springtrap w historii. Nie rozumiem go. On jest brzydki, to jest Scrap Trap. Tutaj jest ta baba. Czekaj, tą babę dałem na A, to ona też pójdzie na A. To ona pójdzie na B, bo trochę jej wygląd mi się nie podoba. Tak. Teraz on. Czy to ma być niby marionetka? To ma być marionetka, ja mam rozumieć, lecz jest okej. Czarny Freddy. Fungal idzie na S. Nie. Tych dam na B, bo tylko tyle zasługują. Nic nie robili. Tych dam na A, bo to jest jakby Fredbearsy. Tego dam na... Scotta dam na B, bo tylko w FNAF się pojawia tak bardziej. Teraz idzie ten ziomek, idzie na D, bo nie wiem, kto to jest. To jest Freddy. D. Siup. I siup. Tak wygląda nasza tier lista. Więc na S mamy Springtrapa, Fredryka, Foxiaka, Helpiego, no i Phone Guya. Dużo osób się ze mną nie zgodzi, wiem o tym. Ale w mojej opinii tak na tylko takie coś stać. Te, które są na D, to są wkurzające animatroniki ze słabym wyglądem i które za bardzo nie mają sensu. Na przykład ten Endo jest tylko w FNAF Worldzie, jak dobrze pamiętam. I jest tylko z nim. Ej, w FNAF 1 jest też Endo i w FNAF 2, ale to jest tylko easter egg. Więc nie zmienię mu. To będzie tyle na dzisiejszy odcinek. Potem będzie link, jak sobie stworzyć samodzielnie. Takie coś. Więc się żegnam was, do widzenia.